Przekminy.
Ej, Doknes mi nie odpisał.
Doknes jest
O, w...
Ja tylko wypełniam miejsce w lobby.
Ale mam zawalistą rolę. Ej, dobra, za zazdrościlibyście mi mojej roli.
Nie,
Weteran.
To, to ma trzydzieści lat, mówi zawaliste, by the way.
Kucu, Evron, jakaś więź. O, Hadesiak coś użył. <laughs> Angelka zabiła, trzysta procent.
O, lawy. Szybko. Dużo sobie nie pograł.
nie, no, Lawek, o! La, Lawek to jest po prostu taki statysta. On po prostu <laughs> jest, żeby go ubić. No dobra, słuchajcie, no jest... jest
Angela się nie może bronić nawet.
o, Jailuj, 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 mamy
Angela się nie może obronić,
Ale Potwierdzam wersję Nexe.
odpowiedzialność.
Biegałem za szarą fasolką z Nexe i Angela się odmieniła.
To ja powiem tak, A B mnie zabił, ale mnie ktoś wskrzesił. Ale nie żyje. Więc...
Ale to A B nie żyje.
No tak.
Że A B się,
Nie,
Czekaj,
A B się zabił?
Ktoś go
zabił i wskrzesił.
Aha, X D.
Oli mnie.
Przepraszam, nie to akcja. Nie to akcja.
A B dzisiaj syzyf.
No
czyli co, na Evrona, tak?
no, nie no, no jestem przekonany.
tutaj. Dawajcie na mnie. Nie, ja mam w to.
Ogólnie Kucu, nie no, Kucu, Kucu z Evronem ogólnie tego, są jakimiś loversami albo ja, ale to jest nieistotne, bo Angelka zabiła trzysta procent.
ja nie jestem Głosujcie na mnie. Luzik, możecie mnie, możecie mnie ten. No to niech Jailer to zrobi, ma to zrobić,
Albo Kucu jest medykiem i dał tarczę Evronowi, coś tego typu.
Rymuje się z guzik, więc guzik
Unfair? Na
Jakby ten? Jakby taka akcja to
Angelę?
Nie no, Jailor, Jailor, serio. Trust me.
O, ktoś nie zagłosował, guzik, guzik na Evrona się głosuje.
Aha, fuck!
I tak jestem bezpieczny, bo jestem swaperem.
Ej, kur... zagłosował na ciebie do Nexe byśmy.
A dlaczego nie zabija? A, a, a dlaczego nie wyleciała osoba, która jawnie zabija?
Bo to jest moja dziewczyna.
Bo może się wytłumaczyła Jailorowi?
O, cichutko, runda.
Czyli co, Kadesiak jest pewnie ziomkiem. Dobra, Kadesiak, ziomek. Który z nich to użył? Nie wiem. Ojej, ojej, oj, się nadzialiśmy na Warlocka.
Fajnie, nie, nie fajnie, nie fajnie.
Co tu się odpierdala?
O
k***a.
Ale rzeź.
Nie, dobra. Co to ma być? Co to ma być?
Ale rzeź.
Co to ma być? Co to ma być? Ja, aha.
Trójka
Co to ma być? Co to ma być?
O co chodzi? Nie.
O, shit. Co, chyba guzik. Ja widziałam, nie, dobra, ja powiem, ja widziałam Mangetsu, który wbiegał teraz do admina. W sensie był szarą fasolką, no ale jeżeli guzik zaleciał, to musiał być Mangetsu.
No Nie wiem, nie żyje całe lobby dosłownie.
Ja wbiegłam, ja wbiegłam też jakby teraz do ofisa, więc zostaje guzik.
No więc
Guzik pewnie latałeś, zabijałeś.
Tak, zabiłem sam k***a, dziesięciu ludzi.
Nie no, może miałeś kolegę, ale mógł umrzeć w
Dobra,
komputerowej Among Us.
międzyczasie.
Guzik, bo ty, bo ty chyba i tak tego nie wygrasz, słuchaj, guziczku. Czy ty jesteś może Soul Collectorem?
Niestety nie.
No bo się zastanawiam, nie?
Klikasz tam, tak?
Moim zdaniem to guzik.
Hmm.
Nie no. Eee, to wy... Angelę i potem sobie rozegramy razem to, Angelę.
Ale Angela jest dobra. Angela była zjailowana i Angela powiedziała kuma rolę i Jailor mnie odpuścił, kolega.
Amfer, by the way.
Rozumiesz?
Dobra, niech ci będzie.
Jakim cudem byście tak to zrobili?
Dobra, guzik, rób co uważasz.
Ale czekaj, nie, bo jak...
A kim jest guzik?
A ty jesteś... A ty jesteś Mangetsu czerwony czy inny?
Mangetsu skipnął po prostu chyba.
No ja jestem bardzo zielony, a nawet niebieski, to zależy, czy jesteś daltonistą, czy nie.
Nie, ja myślę, że- Ja myślę, że musi być tutaj dwóch killerów, przysięgam.
Mhm. Czyli jak wybiję Angelę, no to będę mógł jeszcze grać.
Ale guzik, ja jestem friendly, jestem dobra.
No.
Ja myślałem, że, że Angela jest Morphling, Guzik jest Soul Collectorem, nie wiem.
Na kogo ty dałeś guzik?
Oho.
Na ciebie dał.
A ty Mangetsu na niego?
Tak.
Zblefował, zblefował.
Posłuchałem cię.
Jaki jesteś miły, nie wierzę.
No mega, jak się zaraz...
Ale...
Jesteś zły?
Nie, jak dobry jest!
Nie, jest jeden na jeden, ale jest jeden crewmate.
Ale jaki milutki Mangetsu.
Serio?
O! Oddał ci, oddał ci grę jako crewmate.
Tak, ale jesteś dla mnie miły.
O nie, ja myślałam, ja myślałam, ale aferzysko wam powiem.
Słodziak.
Duchy taski? No właśnie, no właśnie, duchy taski.
Masz jednego ch...
Ej, jak został komsy, jak zostały robione, tak nie, tak, tak są cały czas, co nie?
Chyba tak nawet lepiej dla tego, dla Mangetsu.
Dwa mam taski zrobione.
W życiu tak nie tryhardowałem.
Odpalić.
B.
Aj, chciałam zrobić i dać tego.
Dobra, Lawek zero na osiem tasków, no to tak
Pojebana runda.
Ale Mangetsu
to się nie...
O, jest on przyszło, zaraz tam.
pięciu zadupił. Da się.
No, bo jeszcze lowersi się chyba napatoczyli, nie wiem co tam się stało, ale kurczę, tak się rozsypywali.
Byli, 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 ale ja, ja chyba rozdupiłam loversów.
No.
No jak to naprawić? Nie da się.
Panie Trojku! Trochę mi przykro było, jak wbił mi pan nóż w plecy.
A to niemożliwe, bo jestem w tym. Jestem w specimenie.
Tuż po
Czekaj, kto cię...
Tym, po dispersie, tuż po dispersie Troj mnie
Ej, jest, jest, jest Jester w lobby?
Jest, tepnęło mnie na wenta w labie, jestem w specimenie.
Ej, Jester, jest Jester w lobby, jest Jester w lobby?
Ktoś musiał cię na tym, na morflingu zapier...
Dobra, ale czemu ty mówisz, że jesteś w labie, a ktoś inny mówi, że jesteś w elektryku?
No bo on jest ze mną w elektryku.
Ej, ziomek, powiedz mi...
A mówił, że jest w specimenie.
Ziomku, ziomku w wencie, proszę, powiedz mi, jesteś jesterem czy e, e, inżynierem? To jest ważne.
Raczej wątpię, że Morphling się odpalił na sabotażu.
Strzel go Jestera.
Kogo?
Chyba, że Morphling właśnie
Kogo?
No Troja.
Nie, nie, właśnie.
Nie wiem, ja daję na Troja.
Uwa uważajmy, może jeszcze nie, bo może być Jesterem, jeszcze nie głosujmy.
A to dawaj.
Jesteś to Jesterem? Powiedz.
Nie.
No weź powiedz.
Ale jestem twoją ulubioną rolą.
O kurwa, jak jesteś weteranem, to o nie miło.
Ja pierdolę, po co to?
Po co tak?
Bez sensu.
Kurwa. Czyli jestem
Wytłumaczę wam po tej rundzie, co się wydarzyło, to jest po prostu niemożliwe aż.
Ja nawet ziewam, a jest dwudziesta druga, o co chodzi? Serio, jakiś dzień spania się jest. Co tam u Legiona aniołka? Spać, nie no, spać to ja pewnie pójdę do piątej, nie? Ale wiesz, tak jest. Serio, marzy mi się p*** łóżku i coś obejrzeć. Taki dzień dzisiaj chyba dziś. Ale tak chyba każdy ma czasami, nie? No nie każdy dzień, widzowie, jest twoim dniem, prawda? I tak top trzy się udało, więc jest super, ja jestem zadowolony z tego dnia, ale... Ale siłowo jestem, jestem do odpoczęcia. To idź, dobra, mówicie mi jak temu ziomkowi, co ma przedłużonego.
Całą, całą
Mówiłem, ale nie, poczekajmy, poczekajmy, jasne.
No i czemu Mangetsu słabnąłeś, ku...
Bo się bałem, że jest jesterem.
Jak ci poszło?
Ale były komsy.
Oczywiście, jak najbardziej, jak najbardziej, oczywiście.
No Jezus, co to za crewmate street? To się tak wylosowało, nie? I co wy ten A B dzisiaj?
Co to się wydarzyło?
Ale Ejbiego znowu...
Wszyscy tepnęli, zostani być na y, Wenta.
Nie.
Co ja powiedziałem? Na Wenta wszyscy zostali.
Ja mam pytanie, co się stało?
Mnie z guzikiem i...
Doknes, wielki Doknesie, opowiedz nam.
No to ja, ja zostałem tepnięty gdzieś, w losowe miejsce z dwoma osobami i ta druga osoba zabiła tą trzecią.
Tylko mi
Jeżeli zacina Discorda, to mam rozwiązanie.
Zostaliśmy tepnięci razem, Doknes i A B, ja nie wiem, co on zrobił.
To ty byłaś.
Tak, ty byłeś wielki, więc ciężko było się nie zauważyć. Byliśmy tepnięci na dół przy biblioteczce. A B od razu po tepnięciu dedu, jeszcze na y, tym. I zastanawiam się, czy on może nie umarł przed tepnięciem?
Tepa ciała, czy nie? Właśnie tepa też ciała, czy nie?
Tylko to wyglądało, jakby to ta krew wyskoczyła dopiero jak my się tepnęliśmy, ale instant.
Tepa ciała.
Że ja jeszcze nie ruszyłam się nawet.
To może by to był
I zastanawiam się, albo Doknes zrobił Pepega killa.
Ej, jak ja?
Albo...
Przecież ja, o tym powiedziałem.
No ja nie
No, nie zdziwiłoby mnie to.
A,
Zdziwił mnie tylko ten report od razu jego.
Słuchajcie, mamy bardzo mało informacji, skipnijmy, dowiedzmy się więcej. Proszę bardzo, to jest moja propozycja w tej grze.
Dobrze.
A i teraz wszyscy słuchają, ale hej, no właśnie.
Doknes jest też duży i powolny, więc może myślał, że się tepnął tylko z kimś. Może nie widział, może myślał, że ciało, że się tepnęli we dwójkę.
Może swoim
i dlatego zabił.
Ta, ta,
cielskiem,
A potem zobaczył, że ja odbiegłam i spanikował.
dalej, no.
Na Evrona, na Evrona, na Evrona, na Evrona, na Evrona.
Nie na Evrona!
Na Evrona, Glitch, Evron glitch.
Człowieku, naucz się myśleć.
Guzik się
Tak mogło być, że Doknes mógł myśleć, że jest sam z Abim.
Jeden głos.
Ale nie mówię tego.
Ja wiem od kogo.
Uwaga na guzika, guzik się tak odpala.
Mógł cię zasłonić cielskiem.
Ja skipnąłem.
Ja skipnąłem, ja skipnąłem.
Ja czuję alkohol od guzika.
też.
Słuchajcie, jem jakiś dziwny pudding cytrynowo-bazyliowy, co to jest?
Brazyliowy.
Bez alkoholu. Bez alkoholu.
Brazylia, oliwka.
Dałem tarczę guzikowi, co znaczy, że jeżeli ja nie zginę, to on też nie zginie. Doceńmy ten niesamowity moment, skacząc do lawy i umierając.
No do jasnej cholery, po co ty to robisz? Po co? Powiedz mi, po co? Komsy są.
To był bejcik pewnie.
Słuchajcie, bez agresji.
Ogólnie to tak, Żeby mnie ktoś nie...
Super, Troy, bardzo dobrze.
Gdybym mógł, to bym to zrobił, wiesz?
To nie był bejcik, bo ciało długo żyje.
Słuchajcie, no killerem-
Właśnie dlatego to kliknąłem.
Słuchajcie, ale słuchajcie.
Tajemniczo.
Ciało leży długo, ale nie zgłaszałem go, ponieważ komsy.
Dlaczego Doknes jest killerem? Doknes! Dlaczego?
Doknes chyba nie jest.
Dlaczego Doknes ku-
Chyba nie jest, nie jest.
Ej, właśnie, Doknes, no właśnie.
Zostaw mnie, z prawej i lewej atakujecie cały czas.
Wiesz co, szczerze, Doknes?
Bo co, bo jestem duży?
Prawda.
Oho,
Nie,
Ale
poważny argument.
Doknes, ja, Słuchaj mnie, Doknes, ja mam białko, że jesteś killerem, a jeżeli nie, to wrabiasz wpadkę i
Na kamerach, Świeciły się.
Ogólnie?
wpadka jest killerem. O
E, Doknes nie jest killerem.
Co?
Doknes nie jest killerem.
Człowieku, Człowieku, ja
Się wydaje,
To w takim razie i Doknes nie jest.
na- ja na ktoś to potwierdzi.
Nie jest, nie jest.
To słuchajcie, zagłosujmy na wpadkę. Taka moja propozycja ode mnie.
Nie.
Ja ci to mówiłem rundę temu, teraz już się sraj. Ja byłem na kamerach, jakiś brązowy mnie widział.
Czemu zawsze są jakieś losowe
Szanowni Państwo,
Czemu? Poczekajcie, bo to jest mega losowe.
honor, ojczyzna.
Ale
Ale wpadka chyba też nie jest.
Nie pozwólmy, aby naszym krajem
ale ja-
Ale Evron,
był
Nie, mi się wydaje, że Evron jest chyba jakimś
wpadka chyba też nie jest.
Euro.
Ja nie jestem.
jakąś rolą, którą tak
Ani
Kościół, szkoła, strzelnica.
nie wiem.
To nie jest, nie jest
Jeżeli ani wpadka, ani Doknes, to mam jeszcze jeden banger. Wy... Kamstara.
I to jest możliwe już, przysięgam.
Nie, ja kabelki sta- no, ej,
To już jest możliwe.
Ale Na Skibidi?
Nie, nie, ja, ja będę dobry, naprawdę, udowodnię.
Na Skibidi?
Na, ski, na tralalero tralla.
Jakie kabelki były? A jakie kabelki?
No to na wpadkę, to na wpadkę! Nie, jak
Ej, ale co to jest, że wy mówicie mamy wpadkę i...
to
Nie, nie słuchajcie tego, weźcie, dajcie
Normalnie jazda na Bez
Nie pasuje.
Słuchajcie, no, Nie
zastanowienia.
Tak szczerze.
może być tak, że trzech z nich jest clear. No nie może być. Musi ktoś zabić.
Ja powiem tak, zabójcy się
Musiał ktoś
Ktoś musi za to beknąć.
opierniczają, więc naprawdę możemy to zeskipować nawet.
Tak, ktoś musi za to beknąć i nie dajmy się propagandzie, że nikt.
Czyli kogo? A, dobra, zagłosowałem i tak.
Ale Nie podoba mi się to tak bardzo.
Wpadka, jeżeli jesteś niewinna, to
Mnie też nie.
Nie by- była niewinna.
przepraszam. uza- Zrozumiesz, dlaczego to nie jest
Leci.
Się.
Aha. No i proszę bardzo.
Była niewinna, no.
Nexe to żyje niestety.
No to w takim razie Doknes, no, Angela, nie może być.
Ale no to ty, ale To nie,
No ani jeden, ani drugi. no.
Ładuję manę na impostora.
No to ej, ale co mącisz, Angela? Znowu coś mącisz.
Teraz Angela, dobra, Angela jest jesterem jak coś.
Ani jeden, ani drugi, wszyscy niewinni, nie?
Ale runda, runda, runda. Runda, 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 runda.
Mówi się mącisz, tylko montujesz.
Mącić też można. Mącić, mącić.
Nie, błagam. O,
Doknes.
Szanowni Państwo, chciałbym poinformować, że jeżeli Doknes nie żyje, no to teraz musimy przedyskutować Kamstara, ponieważ jest sytuacja taka, że Kamstar może być zły, ale jeżeli nie jest zły, to słuchajcie, mam dla was bangera, ponieważ może...
A może, zabił Doknesa?
To już czwarta osoba będzie, nie?
A, miło, że, Miło, że Guzik się odzywasz, bo chciałem cię właśnie wywołać
Pokazana na oraklu.
A.
do tablicy. Guzik, dlaczego jesteś killerem?
No bo Tak mi wybrał los, no co ci powiem.
O właśnie. Ale słuchajcie, bo jeszcze Kucu, Kucu śmierdzi jeszcze podczas tej rundy. Kucu,
Hmm.
To jest, to jest piąta albo szósta osoba, którą oskarżasz, która ci śmierdzi.
No tak, Ewron,
Możemy losowo
patrzy, patrzy na ten ten lobby i tak, Alfera dzisiaj nie.
Bo Let me cook!
Kamstar Do Ania, Kucu?
Cooking jest.
Nie, ej, ja, ja mamy info. Mamy killera.
A może Ewron zagrał tego Amonga, jak źli.
Trio. Hadesiak, Guzik, tajemniczy jest
Kto, kto, kto?
Taylor?
E, w trio Hadesiak, Guzik, tajemniczy jest killer.
Hadesiak, kto?
Dobra, To albo Hadesiak, albo Guzik. To albo Hadesiak, albo Guzik.
No i teraz
Och, jak miło.
Mhm, mhm.
musimy wybrać.
No nie, no laguje Discord, słuchajcie, laguje.
I jeszcze Warlock jest lobby.
Guzik ku... jamuje Discorda, żebyśmy nie mogli przedyskutować. Dobra, słuchajcie, no, no,
Tak, tak robię, tak robię, tak robię.
O nie.
Zmienię region na głosowym.
Dobra, zmienię na Singapur, rozumiesz?
Cię mnie w dupę.
Ja zaskipowałem.
Rotterdam.
No i epiko, witamy.
No i teraz działa, proszę bardzo.
Ja nie, nie takim
No i teraz można rozmawiać. Na Evrona, ponieważ każdego oskarża.
Teraz można rozmawiać o O, Nie.
Nie, Evron nie.
Słuchajcie, no o, o, Kamstar powiedział, że Evron nie. A Kamstar?
Nexe, Nexe, a jaka jest twoja opinia?
Nexe?
Jaka jest twoja opinia?
Głosujemy.
Brak.
Czyku, Nexe sobie nawet L G B T tło ustawił, żeby było wiadomo, że jest gejem.
To są neony, wariacie.
To zorza polarna.
Aha, prosecutor.
W dla prosekutora, W dla prosekutora. I W geja.
Yy, pier...
Słuchajcie, to jest dobry wybór, zaufajcie mi.
Ej, ej,
Jak nie, to
B, ani B.
dzisiaj, ej, Evron, ty jesteś człowiekiem z przeszłością. Dzisiaj się od swoich ust padło, że po pierwsze mam dziewczynę, o czym nie wiedziałem, i po drugie, że jestem gejem, o czym też nie wiedziałem.
No, można być gejem, mieć dziewczynę. Mój stary był gejem.
i to tak- Tak,
Jesteś kryptogejem, to się tak nazywa.
Akurat Nexe, ty jesteś gejem, to akurat wszyscy wiemy.
A ty, Guzik, jesteś nieżywy.
No właśnie, Guzik, ogarnij się.
Jest czasami taki dzień, gdzie milczenie jest wyborem albo szansą, nie? Ja dziś wybieram milczeć. No bo oni się sami wyjaśniają własnymi słowami, nie wiem, czy zauważyliście. Im wystarczy dać się podzywać, dać mówić. I co, nikt to nie naprawi? Spoko, za... To ma k***a być.
O nie.
Ej, dobra, nie naprawiłem, bo się wystraszyłem już. Bo odbiegał zabójca od y, komsów i tutaj leży brązowy i Nexe, a brązowy był chyba Troj, nie?
No killer uciekł wenty właśnie, bo go goniłem cały czas, bo zrobił double killa.
Dobra, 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 dobra. A czy może mi powiedzieć ta osoba, która była teraz w labach na skanowaniu, kto to był?
ja. Byłem ja, ja byłem.
Mangetsu, okej.
Tak.
Ja killera teraz.
Dobra, to się zgadza. Dobra, bo tak, Kamstar, Evron, Kucu...
Dobra, słuchajcie, ja wam powiem, ja wam powiem, okej?
No.
To robi komsy, zawsze chce zabijać. Czy Angela...
Nie, nie.
czy Stop, czekaj, czekaj, poczekaj.
Ale Angela była w jailu, Jay w jailu była w tamtej rundzie.
W labie była.
Co się stało z Nexe po tym, jak napomniałem, że jest gejem? L G B T? Angela rozwaliła Nevrona. Ale spoko. Zakładamy, że to są O C argumenty, dlatego powiem, że albo jest Hadesiak, albo Kucu killerami i to już musi być pewniak.
No dobrze, wypierdolimy Kuca.
O,
A kim jesteś Hadesiak?
to jak Hadesiak tak powiedział.
A ty Hadesiak dlaczego w takim razie?
Czekaj, bo Ja, jeżeli Hadesiak powie swoją rolę, to ja to mogę zweryfikować.
Ponieważ ja wypiłem guzika.
Zgadza się. Hadesiak jest prosecutorem.
To Kucu wy... jestem najlepszym oraklem.
Mikro, ja nic nie mówię, już przed chwilą wam powiedziałem, że milczenie się szansa.
Jestem saperem, dlatego widziałam.
Na Skibidi, no ale widzisz, ale czy ja zagłosowałem na ciebie?
Po co ja mam coś mówić? Jak wystarczy posłuchać, oni sami się wyjaśniają.
Wywołałem tak zwany chaos w lobby po to, żeby usłyszeć prawdę. Usłyszałem, Kucu wylatuje, nie klikaj na mnie, Kucu, po co ty to robisz? Dlaczego szukasz orakla? Aaaa! A nie, dobra, jest git. No i za...
Nie, nie.
I był guzik!
był Kucu i guzik,
coś?
Guzik!
idealnie.
I był Doknes!
Ale kiedy?
Dobra, ja jestem legendą, jestem legendą.
Czasem.
To na godzinkę i czy będzie
Ciało jest
A, No to dwie godzinki przedłużymy, nic się nie stanie.
okej, więc na luzie.
Uuu, starola. Nie wiem jak u was, ale u mnie zajebiście jest.
No, mi chyba...
Moja, moja nie wiem.
Let's go.
Pozdro.
Będzie się nocny nie ma.
Zazdro dla was też.
Jutro trzeba na turniej Fortnite wypocząć.
Ej, dobra, wiesz co to było wpadka? Ja ci już po... są dwa fragi.
Ej.
To byli lowersi, to byli lowersi, to byli lowersi, to byli lowersi.
Evro- Evron zabił na moich oczach, nie spodziewałem się, że będę przybiegać w tego.
Um,
Czy to
Lover.
wierzę, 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 wierzę.
A, czekaj, czekaj, to jest
To jest hit, to jest hit. Ale ja nie, nie, bo wiecie co? To jest na, na, najlepsze jest to, że ja jestem w stanie uwierzyć wpadce, że ona tak widziała. Bo ja wam powiem, co się wydarzyło.
Spanikowałeś mega po tym fragu.
nie, Nie, Lawek, Lawek y, biegał razem z Trojem i ja stwierdziłem, że ja muszę się kryć w tej gierce, więc merdałem się Lawkowi. I Lawek pobiegł gdzieś ze mną i padł Lawek, więc on był loversem z Trojem, ktoś z Troja i nawet wiem gdzie, w medzie, w medzie z ktoś Troja i Lawek padł, bo był jego loversem i wpadka to widziała, zreportowała Lawka i teraz będzie mówiła, że ja go zabiłem. To jest fakt i to jest fakt stwierdzony, jest to prawda, ale nie mogę tego
Ej, to chyba.
Tylko co?
udowodnić, bo jak mam to udowodnić, że tak się wydarzyło?
Wiesz co, Evron,
Zostać w labie, nie?
Możemy
różnica między mną a tobą jest taka, że ja nie powiem głosujcie na Evrona, tylko powiem pamiętajcie, że Evron był przy tym fragu, bo nie jestem taką szmatą,
tobą i tajemniczym.
Bardzo dziękczynne z twojej strony.
więc skipuję.
Ale się wpadka dzisiaj dorosłością
Miłosierne.
Dobra,
wykazujesz.
Co?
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 Na Unfaira, na Unfaira, na Unfaira, na Unfaira.
Na Unfaira, na
Unfaira.
Ja bym chciał powiedzieć tylko coś.
Nie,
żart, żart, żart.
Co ty p***isz, Mangetsu? Nawet mnie nie wkurzaj.
Byłem na kamerach i, na, i widziałem na kamerach, jak ktoś zabił Troja i się zamienił we mnie!
Jak to się odzywa, to jest banger, nie?
Widzisz?
Fu! Mówiłem, kim byłeś, typie, jak cię znajdę, to pierwszy wylatujesz, rozumiesz?
Że Troja ktoś zabił i Lawek przez to zginął. Tak. To byli lowersi, widzisz, widzisz,
O, a kto się zamienił? Kto się
Ej, dobra.
udowodniłem, że lowersi.
Do Knesiku, kto się zamienił?
Ej, słuchajcie.
Widziałeś?
Ja mam, ja mam ofertę, no nie?
Dobra, dobra.
Jak ktoś chce powpierdzielać do Knesa i się w niego zamieniać, to nawet jak się przy mnie odmieni, ja go nie wpierdzielę. Przysięgam.
A ja, ja wpierdzielę, bo gram
Śmiało, rób to dalej.
Bardzo niemiłe z twojej strony, wiesz?
legalnie. Do Knes na Unfaira trzeba.
Ale co ty mówisz, Kamil?
Po prostu nie zareagował.
Dobra, trzy głosy na mnie, powiedziałem wam prawdę!
No, Doknes się fajnie denerwuje.
Ale dobrze, większość lobby ma mózg, to jest dobry znak też. To jest dobry znak, że większość lobby ma mózg. No pewnie Doknes nam nie dał. Dobra.
Ja zagłosowałem na Unfaira.
Bardzo, bardzo dobrze, guzik, bardzo dobrze. Dlaczego? Bo mówiliśmy, żeby na niego. No, bardzo dobrze.
Tak jak powtórzyłem przed chwilą, powtórzę jeszcze raz. Ja nie muszę nic mówić, bo ich wystarczy p***kać i to się k***a samo wyjaśnia.
Naprawiamy te komsy obrzydliwe. Musiał tu wrócić później. Dobra. Oknesik.
Witam.
Ja, ja,
O,
Dobra, uwaga, uwaga.
O, ja wiem coś.
E, jest temat.
Temat.
Unfair Kamstar.
No.
Y, musicie mi powiedzieć jedną rzecz.
Mhm.
E, byliście w specimenie, robiliście zadania, widzieliście się tam razem, czy jak to wyglądało u was?
Wiesz, ja wbiegałem teraz dopiero, od Office'a.
No, ja dopiero też biegałem, no.
A, od, a bieg, a bieg, biegliście razem, czy nie?
I zgasło światło i- Nie, nie, teraz tylko przy drzwiach razem byliśmy.
Ej, przecież, nie, przecież ty wybiegałeś.
No ja wybiegałem, ale się pytam, kto
No ja
Nie, ty, Kamstar wybiegał ze specimena.
jeszcze, ktoś jeszcze. O, i
Dlaczego wybiegałeś?
Nie, no z Office'a wybiegałem, z Office'a wybiegałem, no nie, ej,
Kamstar jest.
A gdzie jesteście teraz? Gdzie jesteście teraz?
Słuchajcie, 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 słuchajcie.
Angela?
Jedno słowo, jedno słowo i już puszczam wam.
Słuchajcie. Bomba palnęła.
Czekaj, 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 czekaj. E, ogólnie najprawdopodobniej Kamstar zamienił się w Doknesika biednego i o Mangetsa na moich oczach. jako Doknes.
A Kamstar, gdzie jesteś teraz? Ważna informacja. bo gdzieś-
Chyba że to serio był Doknes, ale pogoniłem zanim go nie było.
A gdzie Nexe, a gdzie on zjebał?
Teraz ze specimena.
No,
E, ta wpadka zielona.
Słuchajcie, Kamstara wywalmy.
To Kamstar jest sto procent.
A gdzie? A Nexe, a gdzie się...
No tak, zamieniłem Nesa.
E, Górna deko, górna deko. Dlatego pobiegłem z specimena, bo widziałem, że tam
Słuchajcie.
E, mówi prawdę, Nexe, mówi prawdę.
byk.
Dobrze, to teraz Afera.
No, weź się uspaj. Dobra, czemu wy we mnie?
A,
Dobra, ale czemu
A może
a dwa następne fragi, dwa następne fragi.
Unfaira, bo Mandziarz troluje jak nic. Albo Nexe.
Uwaga, uwaga, dwa następne fragi.
Słuchajcie,
Biegam teraz,
Flag to
jeżeli macie każdy Głosuje na Unfaira.
sprzedałem teraz killera.
Unfair sprzedał killera, to prawda.
Sprzedałem teraz killera, biegam do specimen... Nie, nie mogę.
Dwa następne
Nie no dobrze, ja mówię, że
Nie, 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 Unfair, nie, nie głosujemy na ciebie, nie
fragi są gdzieś w lewym dolnej części mapy.
A, dziękuję, dziękuję.
głosujemy na ciebie.
Free Unfair, uwolnijcie brata.
W lewej dolnej części mapy. Halo, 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 działa mi Discord?
To na kogo głosujemy?
Słuchajcie, e,
Działa mi Discord? Halo? Działa mi Discord?
Działa, działa, tylko jest straszny chaos.
zagłosujcie tak. Sigmy głosują tak, jak powiedziałem, ale no spokojnie.
Dobra, nie
Działa mi
Evrona.
słuchajcie Evrona. Unfair, powiedz, e, co robiłeś i tyle.
Nie, ja- ja
Słuchajcie Evrona,
Znaczy, no ja biegałem do specimena, a Kamstar wybiegał, więc on...
a będziecie
Okej, okej, ja cię słucham, Unfair.
Nexe No więc to się po prostu z Nexem potwierdzało i dlatego ten.
Dobra.
Ja nie wiem, mi chyba Discord nie działa, ja nie wiem. Nie wiem.
Guzik!
Guzik, Sigma. Szczerze biegam za tobą, możesz za... W moich oczach nic się nie rozpruje.
O, niezła menda.
Żartuję, oczywiście żartuję.
On nie żartował, nie będę tego naprawiał, bo poczekam na late game. Ludzi, no muszę wrócić jeszcze do tego laba. Do admina jeszcze. Dużo zadań w tym lobby. Mam wrażenie, że u nas jest mniej, no i tak nikt ich nie robi. Naprawię. No i nie zrobiłem.
Mam pytanie.
Menders.
Gdzie jest Nexe? Ej, dobra, inaczej. O, teraz mam bangera. Mam bangera, mam bangera.
Ja kable robię.
Hadesiak jest zabójcą, Hadesiak jest zabójcą, właśnie zmutował wpadkę, która biegła do przycisku. I o,
Dobra, mamy to, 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 mamy to.
Pobiegłem z wpadką, biegłem z wpadką.
Słuchajcie, a czy ty Nexe?
Drugim.
Co?
Co tam?
Unfair jest drugi? O, miał...
Nie,
Widzisz, guzik, mieliśmy rację!
Jak on mówi, że ja to, że to ja, to ja mówię, że to on.
Re- rel, rel?
Nie, ale H D, serio, dobra. Było tak, że staliśmy sobie na adminie, ja sprawdzałem, gdzie kto jest na adminie, nie?
Okej. Okej.
Pobiegłem do góry, wpadka stała tam, gdzie się sprawdza, czy ktoś umarł. Spa- sprawdziliśmy, że Angela nie żyje, wybiegliśmy z ofisa koło weaponsów, Hadesiak się kampił na lodziku na dole, pobiegł za wpadką do ofisa i ją musiał zmutować.
Mhm.
Kampiłem się, zszedłem z tej rury.
Co znaczy kampił na lodziku, Unfair?
No bo, by, no bo byliśmy szarzy, więc gaduję, że on po prostu szedł jak najbardziej na dół, żeby go nie było widać, tak? Bo pewnie sam miał cooldown na killa, czy coś takiego.
Słuchajcie, guzik, musimy to przekminić.
Nie no, Hadesiak na sto procent kill.
Tak?
E, killer.
No to wydalamy w takim razie. I wpadka się też z tym zgadza, bo dała kciuka do góry.
Ja tam clear Nie kill, tylko clear. Tam
A L G B T... A clear czy kill?
Nie, nie, nie.
Czekaj, guzik, clear?
Kill, killer, killer, killer.
Killer?
Dziwnie clear
Killer, dobrze. A next, next, L G B T nexe?
Już, już tylko killer.
Ja jestem neonowy, wariacie!
Dobra. L G B T Nexe też zagłosował.
Ty guzik, przepraszam, bo ja wiem, że nie żyje, ale jedno pytanie takie poza rozgrywki. Czy ty jesteś na...
Nie, guzik jest po prostu hiper...
Jak coś.
Nie jestem na... tylko lekko chwycony, weź przestań.
Martwi nie gada. Guzik, legenda, legenda guzik, na spokojnie, a zobacz, przekminiamy to.
Guzik, Guzik pokazuje, że da się być daydrinkerem i funkcjonować normalnie, szacuneczek.
Hadesiaka. Dobra, Dokładnie.
Day drink. Day trader, k***a, czym się poje...
Przepraszam, możemy tutaj Doknes zagłosować?
Ziomek przetradował wątrobę.
I teraz wiadomo, kogo wypierdzielamy, wiadomo kogo, nie? Guzik? Wiadomo, jeżeli nie wygramy.
Tak, tak, już tylko unfair.
Uspokój się.
Ej, szczerze, unfair?
Tararararara.
Nie zabijaj mnie. Nie zabijajcie mnie, proszę.
Ale...
Guzik z tobą zerwał? Dole. I tu emotional damage chyba.
Widzę, kto to robi, guzik. Pozdro dla ciebie, shoutout.
Miłość nie istnieje, nie no, gdzieś tam istnieje na pewno. Jakaś siedemdziesięcioletnia babcia, jedna na milion, na pewno przeżyła w miłości. Nie naprawicie tego, wariaci, sorry. Oho, no i czemu zabiłeś?
Tajemniczy, kto to był?
O!
To ten kolega. To był ten kolega.
Ej, dobra, Unfair, przysięgam, powiedziałem to po pierwszych sekundach, nie stream snajpuję.
No.
Nice, nice.
Ja nie mam streama.
No, no dobra, to tym bardziej, ale przysięgam, to był losowy strzał.